Niezła jazda, co?
Dzień dobry. Niezła jazda.
Niezła jazda.
No właśnie. Siedzimy sobie, poranek.
Kontemplujemy.
Kontemplujemy. Ja dzisiaj muszę wystartować ze śniadaniem japońskim. Tiri! Zestaw sushi, bo zapomnieliśmy kupić jajka oczywiście.
Maciej oddał jaj jajeczko dla mnie, bo wie, że...
Poświęciłem jajca dla Natalii.
<laughs>
Ting!
Pałeczki.
No właśnie. A dobra okazja, że mamy sushi, bo co wczoraj przeczytałem, że zmarł yy, Chamberlain, odtwórca roli Shoguna.
Mm.
I no oczywiście ulubieniec pań, yy, gwiazd lat osiemdziesiątych i tam różne filmy. Ja go jeszcze pamiętam, Tożsamość Bourne'a oczywiście z filmu, z Natalią oglądaliśmy ostatnio.
Mm.
Mm, a je, i oczywiście był Ptaki ciernistych krzewów. No to wszystkie oczywiście panie zakochane tam siedziały przed ekranami i oglądały. Ale ja sobie poświęciłem wczoraj wieczorem po pracy, czyli w nocy w sumie, chwilę czasu i wrzuciłem sobie te stare urywki z, wam powiem, z filmu Shogun. I tam jest jedna scena, która się odnosi do tego, co mniej więcej dzieje się u nas teraz na świecie.
Mm.
I tam my teraz jesteśmy tak samo zaskoczeni, jak pan Toranaga sam wtedy, czyli Japończycy, którzy dowiedzieli się od Blackthorna, bo tak nazywał się główny bohater, czyli tak zwany Shogun. Dowiedzieli się o Dowiedzieli się, że są podwładnymi, poddanymi wręcz e, Europejczyków, bo tam jest scena, gdzie e, Blackthorn tłumaczy Toranadze e, na piasku, rysując, jak wygląda mapa świata, no bo on był, główny bohater był Anglikiem i tam jest scena, gdzie pojawia się portugalski ksiądz, jezuita, jezuita i pokazuje, że dochodzą do, w tłumaczeniu, że to jest wróg. No to Toranaga się pyta, dlaczego, o co chodzi. No i Black, Blackthorn zaczyna tłumaczyć, jak wygląda świat na zachodzie.
I tam opisuje właśnie scenę, gdzie yy, mówi, mówi o tym, że świat jest podzielony pomiędzy Portugalię a Hiszpanię. Yy, osoby, które znają historię, to wiedzą, że to Portugalczycy znaleźli szlak, który pozwalał yy, pływać im w różne rejony Azji. Znali przejścia, znali te cieśniny Magellana i tak dalej, te, te wszystkie y, szlaki, które później już były y, dostępne dla wszystkich, ale na początku to było owiane wielką tajemnicą. Przez osiemdziesiąt lat y, Portugalczycy y, znali jedyni trasę, no i znali trasę do, między innymi do Japonii. Y, Handlowali z Japończykami, tam byli też jezuici oczywiście, bo ci to byli najlepsi. Dzisiejsi jezuici, a tak sobie właśnie pomyślałem, nie ma już takiego zakonu, jakby, który by miał taką władzę, jak kiedyś jezuici. Polecam, polecam poczytać sobie o, o nich. Ale jest jedna grupa wyznaniowa, która idealnie się wpisuje, słuchajcie, w dzisiejszych czasach w to, co jezuici robili. Jezuici z Japończykami handlowali yy, chińskim jedwabiem. Te wszystkie kimona, to wszystko było właśnie z chińskiego jedwabiu. A skąd ten jedwab? Ano stąd, że jest takie miasto w tej chwili już chińskie, tak zwane Makao, i tam Portugalczycy mieli swoją bazę. I stamtąd towar przepływał właśnie do Japonii. I tak yy, wymieniali się w handlu barterowym. No i dopiero jak yy, zaczął tłumaczyć, a ja przypadkowo oczywiście mam, tak wygląda ten traktat z Tordesillas. I tutaj macie opisane, podpisany siódmego czerwca tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego czwartego roku. I to już wtedy nastąpił podział świata. I tam jako główny bohater Blackthorne przypadkowo odnajdują Japonię. Wiedzieli, coś gdzieś tam dzwoniło, ale nie, nie mieli pewności. I przypadkowo właśnie odkryli, odkryli w tym serialu Japonię. No i to wszystko potwierdziło, bo przecież jak oni wylądowali, to tam już dobrą bazę mieli jezuici. Był ten Portugalczyk grany przez aktora, on taki w Indianie Jonesie grał, ja nie pamiętam teraz nazwisko, wszyscy go znamy. I on grał Portugalczyka tam, ten aktor. I już Portugalczycy tam byli dobrze poukładani, bo to oni pierwsi właśnie znali tą całą bazę. A świat był podzielony. Tam był ten, ten, ten traktat z Tordesillas, on był jakby jeszcze gdzieś tam w Sewilli, czy gdzieś jeszcze był korygowany właśnie po odkryciu Japonii i Filipin, bo Ten ekspansja tych krajów, dlatego Filipiny, później Hiszpanię tam zajęli, dlatego w Hiszpanii, w, na Filipinach dużo zwrotów jest jeszcze, jeszcze hiszpańskich, mają hiszpańskich, grają na gitarach i tak dalej, to wszystko są pozostałości oczywiście po, po tych y, czasach. Z drugiej strony w Malezji jest takie, takie miasto Malaka, gdzie jest cieśnina Malaka, znana, najważniejsza chyba cieśnina, y, jeśli chodzi o Azję i ogólnie o handel światowy w tej chwili. Niedaleko Singapuru, właśnie tam znajduje się miasto Malaka, to też było portugalskie. No i o, te, o tych czasach właśnie było w tym filmie i świat był podzielony. My teraz właśnie, jak to mówił pan Bartosiak, bo w jednym tam kiedyś oglądałem mm, jakiś wywiad pana Bartosiaka i on mówił, świat wraca po tych trzydziestu latach, które teraz były najdziwniejsze w historii, bo czegoś takiego nie było, to świat wraca na te stare tory. Mamy Grenlandię? Kto pyta Grenlandczyków o to? Mamy Panamę, kanał panamski? Kto ich pyta o to? Czy Ukrainę? Kto ich o to pyta? Co oni sądzą o tym, pod którą stronę pójdą? My, Polacy, znamy takie układy. Jeden to podpisali yy, z kacapami Niemcy, oczywiście. Yy, to był pakt. Co to się niesie?
E, mozzarella z pomidorkiem i z guacamole.
Mm.
E, no i jajeczko standardowo gotowane.
No proszę. No właśnie, a wracając jeszcze. Taki pakt był podpisany przez yy, Ribbentrop-Mołotow. To my wiemy, jak to się dla nas skończyło. I drugie pakty to były robione przez Trójcę, yy, Jałta, Teheran i Poczdam, gdzie my, Polacy, po prostu nagle się dowiedzieliśmy, że wchodzimy w strefę yy, sowiecką, co było dla nas zaskoczeniem, prawda?
Tak.
I takich paktów, układów na świecie było mnóstwo, gdzie ludzie mieszkający na danych terenach po prostu nie mieli na to wpływu, co się wokół nich dzieje, jak mocarstwa działają. Także, czy działały. Także my wracamy z, z powrotem na te tory i właśnie tak przy okazji, no wczoraj akurat jak wlazłem, tak mi to się odpaliło, to mówię, aż zacząłem szukać w internecie. Mówię, no faktycznie, że to było, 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 no jest. Także widzicie, historia kołem się toczy, dokładnie.
Kołem się toczy.
Mm, guacamole, proszę bardzo.
Mm. Dobra. Przepyszne.
A my jesteśmy po nocce, także trochę zakręceni jeszcze. <laughs> Spuchnięte mam pod oczyma.
O matko.
Muszę sobie jakiś krem chyba, grzywkę poprawić i muszę jakiś krem sobie chyba wklepać.
Popraw grzywkę. <laughs> Mhm.
<laughs> No właśnie, dzisiejszy, dzisiejszy odcinek to będzie trochę taki serialowy, ale w zeszłym tygodniu jakoś tak na czasie oglądałem, bo wpadła mi ekranizacja Uwaga, lalki. Ja wam powiem, że kiedyś, jak byłem młody, lalka, Boże, co za smęty, co, o czym oni w ogóle. Ale w lalce na przykład, albo i w Faraonie też jest dużo właśnie elementów odnoszących się do tego, co się dzieje aktualnie, bądź co działo się wcześniej w historii. I tutaj też jest jeden taki cytat, właśnie jak Wokulski wraca. A sprawiedliwość.
Sprawiedliwym jest to, że silni mnożą się i rosną, a słabi giną.
Tak jest.
Inaczej.
Że silni, sprawiedliwością jest to, że silni się mnożą i rosną w siłę, a słabi giną. I tutaj jest właśnie są cytaty. Polecam obejrzeć sobie lalkę i tak sobie pomyśleć o czasach dzisiejszych. To je, tam jest yy, Warszawa. Warszawa jeszcze pod rządami Rosjan, bo jeszcze jak jest sklep Wokulskiego, to macie napisy rosyjskie i w cyrylicy i, i napisy polskie. I Polacy, gdzie Wokulski robił interes. Uwaga, gdzie? W Bułgarii. Robił tam interesy i zarabiał pieniądze. Także świat zupełnie kiedyś inaczej wyglądał. My Polacy byliśmy też pod czyimś zarządzaniem, co my nam w ogóle nie pasowało oczywiście, ale co, jaki mieliśmy na to wpływ. Tak, tak. Dzieje się, drodzy. Dzieje się na świecie. Zobaczymy, w którą stronę to wszystko pójdzie. Dobra, czas się szykować do pracy.
Co ty jeszcze drzemeczkę taką
O, Natalia sobie z drzemeczkę chce sobie strzelić. No tak, bo my dzisiaj pracujemy, jesteśmy na innej zmianie. Jesteśmy, proszę. Jesteśmy na zmianie popołudniowej i pracujemy do godziny dwunastej. Fakt, że ta nasza praca to nie jest nic takiego ciężkiego, skomplikowanego, ani... No po prostu to jest, jesteśmy sobie tam i... i no, no, no bo...
Jest, no bez, bez przesady, no jesteśmy sobie tam.
No, znaczy no...
Maciej, no pracujesz też, no.
No pracuję, no tak, pracuję. No w porównaniu...
Wykonujesz inną formę, czy no.
No tak, no tutaj praca nie jest...
A gdzie forma treningu, dla mnie to form, forma treningu, ale...
Nie. Tak, o właśnie. Chodzimy sobie, sprawdzamy, słuchajcie, ilość kroków, ilość kalorii spalonych.
<laughs>
Natalia sprawdza co chwilę ciśnienie B M I, bo tu jej skoczy, tam jej spadnie. I to, no tak, tak sobie to...
B P M jak już, a nie B I, co ty tam wymyślasz, no.
B P A, B P A, dobrze, B P A.
M.
N, M, J.
M. Co za...
<laughs> Dobrze, no w każdym razie ciś-, sprawdza sobie ciśnienie <laughs> zegarkiem. <laughs> Się ze mnie, się ze mnie śmieje.
Ja pierdziulę.
No ja pierd-, ja pindziulę, no ja pindziulę. Dobrze.
Panie, do, trzeba się douczyć odnośnie tego.
No bo się zajm-, zajmuję.
Bo jak będziesz przed zawałowcem, to nawet nie wykryjesz, <laughs> czy o co tam chodzi.
Co ona mi życzy? Jaki przedzawałowcem? Co ty do mnie gadasz w ogóle? Jaki przedzawałowiec?
Ej, tutaj możesz ten, jak się źle czujesz, coś się dzieje, sprawdzasz sobie i wtedy mniej więcej wiesz, czy dzwonić po karetkę. <laughs>
Czy już dzwonisz? Rozumiem, dlaczego jestem tak dobrze ubezpieczony. <laughs> Dobrze.
Jeszcze nie jesteś dobrze ubezpieczony.
Co? Jeszcze jest można lepiej?
Muszę porozmawiać z Elizą. <laughs>
No właśnie, z Elizą trzeba przedyskutować, bo jesteśmy ubezpieczeni, ale myślimy o właśnie zmianie ubezpieczalni.
Bo tam to jakaś, nie wiem, dziwna.
Znaczy ona jest normalna ubezpieczalnia, a tutaj Eliza to tak się inaczej wiadomo, lepiej, lepiej.
Specjalistycznie, no tam.
Tak. Także będziemy chcieli sobie chyba zmienić ubezpieczenie, zobaczyć. No i tak co jakiś czas wa- warto sobie tam gdzieś odświeżać też te ubezpieczenia, bo się świat zmienia i różne sytuacje się zmieniają.
Ja.
My jesteśmy w innym kraju, znaczy mieszkamy gdzie indziej, pracujemy gdzie indziej, też się sytuacja zmienia i trzeba zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Co tu można zrobić?
Tak jest. Lepiej, jak to mówił zbieracz złomu, lepiej mieć, niż nie mieć.
Ach.
No właśnie, jeszcze muszę sprawdzić samochód. No, jako kierowca to odpowiedzialność. Także muszę sprawdzić samochód, czy wszystko jest w porządku. Brawo ja. Jeszcze trzeba, żeby sprawdzić, to trzeba mieć klucze przy sobie, nie? Brawo. No właśnie, muszę uzupełnić płyny. A jednym z jest płyn do spryskiwaczy. Ja wam powiem, my teraz mamy nocną zmianę i tutaj są normalnie przymrozki. Teraz też jest nie za przyjemnie, mimo że słońce świeci. No u was pewnie gdziekolwiek jesteście, też czujecie. Tylko że tutaj u nas to jest jeszcze zimny, chłodny wiatr. No masakra. Masakra, także całe szczęście, że pracujemy w miejscu, gdzie jest naprawdę ciepło, także mamy to szczęście. Okej, to działać. No i oczywiście po co idę? Do niemieckiego sklepu po jajca. Bo zapomnieliśmy dzisiaj wywóz śmieci, bioplastik. Nie wiem, jak to ma się do siebie, że przyjeżdża jedna śmieciarka i wrzucać będzie bio i wrzucać będzie plastik do jednego samochodu. Ale segregacja trwa, także nie kumam za bardzo. <laughs> To jest też dobre. No. Yy, a wczoraj w pracy, wam powiem, stoję i przydzielili do mnie nową panią. Do mnie przydzielili. Obok mnie pracowała na stanowisku. No i tak słyszę, że pod nosem coś sobie ga-, tam gaworzy, gaworzy. Mówię, co jest? Mówię, się odwracam, mówię, a pani, przepraszam, skąd jest? Bułgaria. Mówię, o, zdrawejte. I co się okazało? E, pani jest z Burgas. Pani jest z Burgas, znaczy dokładnie gdzieś spod Burgas. O, i ona przyjechała tutaj zarobić na remont swojego domu. E, pytałem się, czy jej się to podoba i tak dalej. Ona jest załamana, że wyjechała z Bułgarii. No ale taka sytuacja, a nie inna. Także jest tutaj przez chwilę z mężem. Są we dwoje i zarabiają, żeby sobie wrócić do Bułgarii i tam coś, swoje plany jakieś realizować.
Także nawet z Bułgarami pracujemy. Słuchajcie, no jest to normalnie, cała Europa siedzi. Okej, byle do sklepu. No i oczywiście przyszedłem.
Zrzucił nam dzisiaj
Ekologiczna torba wysypała mi się, słuchajcie, na, na ulicy i tutaj babcia podbiega i chce mi pomóc. I ja coś i sam do siebie. On mówi, oj, co się stało? Mówię, widzi pani, mówię, taka, mówię, tyle to warta ta ekologia, mówię, co ta torba? Mówię, nic nie wytrzyma. A bab, bab, babcia taka Niemka. Hop, hop, hop.
Papier cię.
Mówi, nie, może, może, może za ciężkie było. Mówię, na pewno nie za ciężkie. Mówię, mówię, co tutaj? No, to co ja mam w tym nosić? Mówię, powietrze? Babcia aż, aż mu, jak powiedziałem źle o ekologii, aż ją...
Zawału prawie dostał. Dobra, ja się idę szykować.
No dobra. My powal, pomalutku sobie szykujemy śniadanie. Kupiłem dzisiaj Rindfleisch do, znaczy wołowinę, do, do tego, do pracy i git.